Witam wszystkich serdecznie w kolejnym odcinku. Jest wcześnie rano, La Dolce Vita. A tu już przyszli chłopaki robić mi ten chodnik. O, zaraz będą ten fugować. Gdzie? To jest fuga. Nie wiem, czemu on zaczyna od środka, ale może tak, taka jest sztuka. A no tak, bo będzie ściągał faktycznie, taka jest sztuka. A ja idę tam do La Dolce Vita na kawę. Mnisi też już pracują. A tak jeszcze z perspektywy. Tutaj uliczka do dziewczyn. Trzeba pranie będzie oddać. O no, a La Dolce Vita tutaj. No to tak widzicie, tak ode mnie do La Dolce Vity jest dosłownie pół minuty piechotą. Właśnie przeszedł człowiek z bananami smażonymi na sprzedaż. A teraz idzie pani z fajansem. Jakoś tam surowce wtórne. A tu jakiś zagubiony mnich. Przed chwilą jechał pan warzywniakiem, ale nie udało mi się nagrać. Tutaj też człowiek z rana przyszedł na kawę. Też przychodzi często, prawie codziennie, anglojęzyczny. Tam człowiek pojechał rikszą. No, będę wam tak, co się rano dzieje, pokazywał w dzisiejszym odcinku. Człowiek skuterem pojechał do pracy. Tam robotnik w kasku idzie na budowę. I pomimo, że wczoraj był, nie, jak to nazwać, taki dzień imprezowy, bo święta, to jestem jednym z pierwszych klientów dzisiaj w La Dolce Vicie. Siódma godzina. Tutaj pani idzie, jedzie coś sprzedać, coś ma do jedzenia, nie wiem co. Tam z tyłu. Na pace. Człowiek jedzie tuk-tukiem, szuka klienta. Pani idzie do pracy. O, kowboj też codziennie tędy przechodzi. Codziennie, jak pije kawę, to kowboj idzie. Co wam mogę powiedzieć, że na Japończyka to jest za wczesna pora, nie, nie spodziewałbym się go, że, że go rano gdzieś tu przyłapiemy. A tutaj obok siedzi sąsiad, już go widzieliście przed chwilą na przebitkach. Sąsiad, no też obcokrajowiec, ten w tatuażach. Tłumaczył Khmerowi, że dzisiaj wszyscy obcokrajowcy mają ból głowy, bo, bo wczoraj były święta. Tam podjechała platforma, a tu widzę od ekipy taki tuk-tuk i też na pace ludzie.
Teraz uchwycam z perspektywy, a z przodu jedzie pani lub pan, pan. Z takim, no, moto, moto, moto food truck, byśmy to nazwali z angielskiego. Chyba też ma smażone banany i podjedzie tutaj się zatrzymać. Albo się wystraszy mojej kamery i pojedzie gdzieś dalej. Nie, na, nawraca. No, sprzedaje śniadania na słodko. Jedzie następny rikszarz. Takich ludzi już coraz mniej tutaj na mieście i myślę, że to już jest końcówka. No tylko starsi ludzie z reguły używają takich pojazdów za grosze. Mi to nawet szkoda by było, głupio by było, żeby mnie ciężarnego, takiego, taki człowiek starszy, bo to starsi ludzie wożą, bo już oni się nie przestawiają na tuk-tuki, na, na spalinówki, tylko po prostu wożą tradycyjnie. Ja wam pokazuję, co się dzieje z rana przed La Dolce Vitą, jak się miasto budzi. Człowiek jedzie z benzyną. Spodziewam się, że on sprzedaje tą benzynę do tych ulicznych, ulicznych resta-, tych, no, stacji benzynowych. No wiecie, uliczna sprzedaż, wachy. A tam ktoś pojechał, pani, pan, takim sklepem z miskami mobilnym. Z przodu jeszcze, bo to jest, jesteśmy z rana, z samego, no z rana, ósma już godzina dochodzi. Tacy makulatorowcy, widzieliście, pojechali surowce wtórne. A teraz poszła grupa robotników, coś niosą do pracy lub już chyba są w pracy, tylko coś niosą skądś. Jakiś bus przyje-, przejeżdża, no tak chcę wam pokazać jak poranek. Oczywiście tuk-tuki, tak, bo ludzie jadą gdzieś do pracy czy gdzieś. Dużo skuterów. Znowu rykszarz jedzie. Tak jak wam mówiłem, to już jest ginący gatunek, ale, ale fajnie, że są, bo mogę wam to pokazać. Czy właśnie nowi kierowcy to już wszystko na tuk-tukach jeździ. To pani tutaj jakieś takie coś na, chyba to jest smażone na głębokim oleju, już ma usmażone. O, znowu odholowują samochód, tak jak wczoraj w poprzednim odcinku wspominałem, może Krzyśkowi odholowali też rower. No pani tutaj sprzedaje takie, nie wiem co to jest, bułeczki jakieś. Widzę, że to na głębokim oleju robione. Chyba ma stałych klientów, bo normalnie widzicie, podwiesza gdzieś tam, no ro-, roznosi to, nie? Może ktoś płaci i, i z góry. Tam tuktukowiec się na mnie patrzy z tuktuka. No biznes, biznes, biznes goni biznes, nie?
No i poszła dalej sprzedawać. Słuchajcie, znowu z kawą przegina, bo już trzecią zamówiłem z rana. Tyle, że ja jestem odporny na kawę, wam powiem. Pani wyszła z salonu masażu, no, wsiadła na motor. Ja jestem odporny na kawę, bo ja potrafię wypić dwie kawy, pójść spać bez problemu. Teraz z rana piję trzecią i sodę swoją. No cały czas jeszcze te riksze jeżdżą, nie? Mówię, no fajny koloryt, fajny, fajny folklor jeszcze istnieje. Nawet dziewczynka z rana chodzi i sprzedaje jakieś własnej roboty tkane, takie bransoletki czy coś tam, nie? Jak byli turyści, to pewnie od niej brali tam co, co dwudziesty, co trzydziesty, co pięćdziesiąty wziął, to i tak tutaj na tej ulicy zawsze było ich masa. No teraz ci, co mieszkają, to takich rzeczy nie kupują. Nawet jak kupili raz, to, to już to pani ta wraca więcej doładowana, ta z tymi sprawami na oleju, co tam rozwieszała sprawy. Więcej towaru ma. Jakieś inne sprawy jeszcze. No szkoda, że tak w Europie już nie można, nie? Bo to zawsze taki handelek, zawsze coś można było dorobić. Bez kosztów. To i fajnie, bo biznes idzie bez kosztów generalnie. Po prostu tyle, ile się kupi, sprzeda i ten zysk jest cały do kieszeni. No i trzecia poranna kawa wjechała. Wypiję, idę do siebie zobaczyć, co tam robią. Tutaj idzie pani, która zbiera makulaturę i oni mają takie trąbki, żeby no ci, co mają makulaturę gdzieś na składach, żeby słyszeli, że ona idzie, żeby szybko wyskoczyli, podali jej. No i tak to wygląda, nie? Przed chwilą jechał też gościu z palnikami i ze sprzętem kuchennym do sprzedaży, też do restauracji, nie? Dla restauratorów. Teraz jedzie gościu z jakimiś bułkami, z chlebem. Bagietki ma, ma głośnik i tak dalej. A tu gościu tam, widzicie, przed tuk-tukiem na, siedzi na progu, buty czyści za pieniądze. Ktoś mu dał tutaj do wyczyszczenia normalnie, nie na nogach, tylko dał mu buty w worku, żeby wyczyścił, nie? Co tam jedzie dalej? No jedzie jakaś izoterma, tuk-tuk. Pewnie żarcie po sklepach rozwożą jakieś z jakiegoś magazynu. Tu właściciel La Dolce Vity sprząta. Co tam jeszcze? Dalej jadą tuk-tuki. Ale już jest ta pora, co ludzie do pracy przeminęła. To już na pusto, widzicie, jeżdżą. Słuchajcie, idę do siebie. To jest zafug... O, już kibel, kurczę, wymontowali, będą montować następny. No, fuga pewnie będzie później zmyta. No trochę tak mogli białą fugę dać może, bo tu jest biała. Nieważne, dobra, jest jak jest, tu i tak stoliki staną.
តើមិញសុំទៅបើកការតាមគេ
No i tak się robi mój nowy kibel. No i robota idzie. Takie kible.
Dobra, byłem się rozliczyć w La Dolce Vita, a teraz zmienię perspektywę, pójdę sobie na herbatę do knajpy, też naprzeciwko, ale od drugiej strony. No i jestem z innej perspektywy teraz. Trochę tutaj na mnie jest zasłonięte, bo taka sprawa jest. Ale pani jedzie z kokosami. No i ten poranek to już Wam pokazałem, jak tutaj ulica odżywa, nie? Słuchajcie, mój popołudniowy posiłek, lunch, czy tam drugie śniadanie, jakbyśmy nazwali, wjechało. Zaraz Wam coś powiem. To chyba podobne, co w poprzednich odcinkach. Słuchajcie, La Dolce Vita zjedzona. Idę teraz do dziewczyn po kurczaki dla majstrów. Drugi kibel tak samo, tam jest już tam, chyba wykańczają. Słuchajcie, robota idzie. Ten drugi stół złożony, tam zabrakło trzech czy czterech śrub, ale to ja z Chin zamawiam towar, to mi to przyślą te śruby. To nie jest problem, ale okazało się, że mam takich nóg razy dwa, czyli mam dwa stoły, a nóg dostałem, powinno być osiem, tak jak tutaj widzicie po montowaniu, po montażu, a dostałem tych nóg szesnaście. Czyli ja nie dostałem śrub, a ktoś nie dostał nóg. To się musiał wkurzyć, nie? Jak przyszedł stół bez nóg, no bo gdzieś komuś pewnie pomyłkowo do mnie wysłali, zaraz im tam powiem w Chinach, ale to już jest miesiąc po, bo to wszystko w kartonach leżało. Teraz znowu od nich stoły zamawiam, to już zamówię same blaty, to już nie będę za transport płacił. Kible już pomontowane. Co Wam chciałem powiedzieć wcześniej, zapomniałem, jak jadłem tam lunch w La Dolce Vicie. Ta sama sytuacja wczoraj, czy tam dwa odcinki wstecz, jak też jadłem ten sam lunch i też Polak się dosiadł. Tym razem jechał autem, mój widz, i przejeżdżał specjalnie tą ulicą, żeby odszukać moje miejsce, a zobaczył mnie gdzieś na stoliku, jak piłem herbatę. Przyjechał z córeczką i z żoną, Khmerką, i mieszka tu już parę lat. Wszystkie odcinki śledzi, ale nie chciał się też pokazać. Może kiedyś go namówimy, ale na razie mówi, że nie chce się pokazywać. Przyjechał, porozmawialiśmy, wypiliśmy kawę. No i tak grono Polonii się poszerza. Przybieżeli do Betlejem pasterze. Jak nikogo nie było, tak teraz cała ten, cała trójka. Proszę wchodzić, pani Stekowa. W takiej masce to i tak nikt nie rozpozna, nie? A, to już maska ściągnięta. Dobra, załatwiam tu sprawę i działamy. Słuchajcie, jest z nami kolejna Polka, kolejna rodaczka. Ona tutaj, a my się znaliśmy na dzień dobry, ale tak już się bardziej poznaliśmy. Ona naprzeciwko tu stacjonuje w hinduskim hostelu.
To za moje wyprzedzam.
Słuchajcie, nie, w ogóle...
Adamowi będzie smakowało.
Słuchajcie, muszę, kurczę, cię z, tutaj z, zrugać, bo moi widzowie mają problem do ciebie. Powiedzieli, że jak tylko otworzysz kanał, to masz od razu ansuba i ten, za to, że, że się nie, potra- nie potrafisz się zachować na filmach i tak, no tam coś zrobiłeś, ale, ale że za pizzę nie zapłaciłeś, takie komentarze były, wiesz?
Mi, minus oglądających. No, dlatego tak. Dlatego dzisiaj ty płacisz, no nie?
No nie, no właśnie teraz ty płacisz, bo, bo były komentarze, że nie zapłaciłeś za pizzę.
A, no to dobra, to dzisiaj ja płacę.
No, za twoje to nie tuczy.
Za swoją.
Za, two, za cudze nie tuczy.
<laughs> Dokładnie. Idziemy jeść.
No.
We're going to check pepperoni and no.
Dobra, idziemy zobaczyć pizzerię, bo oni zawsze jak przyjadą, to pizzę chcą jeść.
Trzeba do stolicy sto pięćdziesiąt kilometrów.
Właśnie, na wsi, na wsi nie mają pizzerii, muszą do stolicy przyjechać, żeby sobie pizzę zjeść. A tak robotnicy wracają z pracy na ciężarówkach.
Come on, please.
No, bacon and onion.
So you can tell to them.
Bo każdy bierze już, znaczy ja biorę dla siebie, bo oni trzy pizze bierzemy. Oni nie jedzą mięsa, nie? To problem. Dzisiaj w miarę wcześnie to wam mogę ulicę nagrać, to fajnie widać, widok jest. To klasztor jest buddyjski. Był odcinek kiedyś z wewnątrz, ale takie odcinki o świątyniach się nie sprzedają, że tak to nazwę. Mało ludzi wchodzi. Ludzie lubią afery, alkohol, panienki i rozbój. I nie mówię teraz, widzu, do ciebie, ale to przeciętny widz, którym ty nie jesteś, ale ten drugi tak lubi i tak w masie to wychodzi później po wyświetleniach, że jednak te filmy z imprez od dziewczyn się dużo lepiej sprzedają niż kultura i sztuka. Pizze się wytwarzają, a w kolejce jesteśmy, bo tu jeszcze dwie dziewczyny czekają na wynos. A ja idę do sklepu kupić coś świątecznego na stół. Słuchajcie, muszę zajrzeć do pieca, ale nie chcę mu przeszkadzać. A zakrył tamtą stronę. Zobaczcie. O, thank you. No. Także tak to wygląda. No już widzieliście, ale takiego ujęcia jeszcze nie było. Już się topi tutaj iPhone. Dobra, uciekam, nie przeszkadzam. Tam mają domowe ognisko. Kiedyś też już pokazywałem. Widzicie, jest i bekon, i pieczarki, i wszystko. I coraz ciemniej, ściemnia się właśnie, jak jesteśmy teraz.
Karła na skuterze.
Tak?
Jechał na tym, na małej Hondzie i stał.
Be- bardzo ciekawe.
No, to jest takie ten.
A ja już go widziałem, on tu rozwozi jakiś towar, wiesz?
Tak?
No.
Na takiej Hondzie jak ten tu stoi, na stojąco, no.
Tak, karzeł, nie? No.
Wjechała pizza wegetariańska.
Bo to talerze to chyba nie.
Jest i olej. I wchodzą cztery sery. No, to jeszcze czekamy na, na moją, z bekonem. I wchodzi teraz moja jeszcze tutaj pizza. No i jemy i kurczę, uciekamy dalej, nie? Wracamy na bazę. Dobra, słuchajcie, z Michałem spotkanie zakończone, a ja teraz idę do Ukraińców z tym Polakiem, którym wam opowiadałem, co dzisiaj podjechał tutaj i szukał mnie i, i znalazł mnie i żeśmy pogadali, był z żoną, z dzieckiem i no idziemy, ale on się nie chce nagrywać, tak więc ja jakieś przebitki ze stołu tylko nagram i tyle, tak więc chodźcie ze mną.
Алых роз. Окей. Кто влюблен и всерьез. Для тебя, для тебя превратил цветы. Миллион алых роз. Чью-то черным-черным миллион веков за никем. Празднику обидно была. Жил был художник один. Но в ее жизни миллион алых роз. Ой, хорошо, из окна, из окна, из окна и мечты. Кто влюблен, кто влюблен, кто влюблен и всерьез.